Oto Jan III Sobieski 328 lat temu przemierzał tędy i wojsku dzielnemu odpocząć pozwolił, bo droga daleka, kilometrów sporo do Wiednia ich czeka, bo jak z historii dobrze wiecie, a i na mapie zapewne pokazać umiecie. Pod Wiedniem odniósł zwycięstwo z Turkami i Europę ocalił przed wtedy groźnymi muzułmanami. Widzicie, idą.
Idzie żołnierz borem lasem, borem lasem, przymierając z głodu czasem, z głodu czasem. Suknia na nim nie blakuje, nie blakuje, dziurami wiatr przelatuje, przelatuje. Chociaż żołnierz obszarpany, obszarpany, przecie ujdzie między pany, między pany. Trzeba by go obdarować, obdarować soli chleba, nie żałować, nie żałować.
Armia Sobieskiego przemierza lasy, żołnierzy męczy głód i zakwasy. Król do Wiednia maszeruje z odsieczą, polscy żołnierze woli władcy nie zaprzeczą. I droga już się dłuży, wśród zimna, wiatru, słońca czy po deszczu kałuży. W tle muzyka przygrywa dla otuchy.
Radzi odpocząć by byli, a i chętnie się nieco posilili. Niestety jednak, choć droga daleka, nie widać wcale życzliwego człowieka, co dałby chleba i wody i trochę mięska z wiejskiej gospody. Brak chleba daje się we znaki, myśli więc król. Wpadł mi do głowy pomysł nie byle jaki. Gdy monarcha wypowiedział te słowa, ugrzęzła mu w gardle kolejna mowa. Albowiem na horyzoncie ludzie się pojawili i wszystkich tym zadziwili.
O, tam w oddali zielona polana i z posiłkiem niewiasty z rana. Przyszły powitać wojsko Sobieskiego, obdarować chlebem, solą żołnierza ubogiego.
Trzeba by go obdarować, obdarować soli chleba, nie żałować, nie żałować.
Ludność okolicznej wioski stwierdziła, a była to niespodzianka miła, że trzeba ugościć króla i żołnierzy, bo wojsko jeszcze sporo drogi przemierzy.
Jan III Sobieski uradowany wielce zaprosił tłum na poczęstunek w wielkiej podzięce.
I że Sobieski był temu chlebu rad, na podziękowanie nazwał ten bór Chleburad, gdzie chętnie na wycieczki rowerem jedziecie, maliny, jagody i jeżyny jecie. A zapewne nie wiecie, że Sobieski był tu wcześniej i dzięki gościnie świetnej w drogę dalej bez obaw mógł ruszać, by wkrótce zwycięstwem wielkim Polaków wzruszać.
Bracia żołnierze, posilcie się zatem nieco i niech też lud mój miodu i wody napije. I co żołnierz je?
Żołnierz je obrońca ojczyzny.
Bracia moi mili, czy wiecie, że na północy dzień trwa pół roku?
Ach, żeby tak ten dzień tutaj był takim dniem.
O tak.
Pora już ruszać, gospodarze mili. Miejcie to na uwadze, że za 2 niedziele będziemy tędy wracać.
Hurra! Że tak szybko.
2 niedziele palmowe, drodzy mili. Ruszamy.
Ruszamy.
Dziś trasą Sobieskiego biegnie ścieżka rowerowa, a na polanie Chleburada stoi wieża widokowa, gdzie myśliwi często na zwierza polują, a wiosną stada bocianów przylatują, by widoki okolicy naszej ubogacić, no i potomków nowych ludziom przynosić, by o zasługach Sobieskiego nie zapomnieli, a i gościnni jak ich przodkowie byli, co wojsko Sobieskiego życzliwie ugościli.